Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Ahoj kamraci!
Dziś witamy się z wami z Podlasia.
A konkretnie przyjechaliśmy na kładkę Śliwno, ale zanim się tam wybierzemy, to koniecznie zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek, bo jak zaznaczycie dzwoneczek, to będziecie na bieżąco powiadamiani o nowych materiałach, których będzie tutaj sporo.
Nasza seria z Podlasia powoli dobiega końca, bo dzisiaj jesteśmy już ostatni pełny dzień, dlatego chcemy wykorzystać jeszcze ten czas, żeby trochę się pokręcić, troszkę tutaj w naturze pospacerować, zobaczyć, co tutaj jest. Tak jak Wojtek wspominał, wybraliśmy się teraz na kładki, więc idziemy pochodzić, dotlenić się troszeczkę, zanim wrócimy do miasta. No i tak dzisiaj będzie taki bardziej dzień w naturze i tak myślimy jeszcze, czy by dzisiaj nie podjechać do tego miejsca, w którym jedliśmy obiad przy drodze, tam w tym barze, pod żubrem.
Dwa razy w barze pod żubrem.
No.
Myślę, że na pewno tam pojedziemy, bo smaczne to dla nas.
Chyba tak. Smacznie było. Co my tu mamy? Narwiański Park Narodowy. Myśmy chyba jeszcze nie... Nie wiem, czy przejeżdżaliśmy przez ten Narwiański Park? Proszę bardzo. Ile to ma hektarów? Utworzony został cztery lata po moich urodzinach.
Tutaj dla Krzysztofa Gonciarza jest.
Tyryrym do Choroszczy.
On wspominał ostatnio.
To, co jest urzekającego naprawdę w Podlasiu, to jest to, że są tak ogromne przestrzenie, że naprawdę, no zobaczcie, tutaj nie ma kompletnie nic, tylko jakieś pola, drogi, przez które przejeżdżamy, to ciągle nas zadziwiają. Jest jakiś taki ogólnie panujący spokój. Wspaniale, no po prostu coś niesamowitego.
I zobaczcie, tutaj przy wielu z tych atrakcji są śmietniki, toj-tojki, także naprawdę jest o to zadbane, żeby nie wyrzucać śmieci gdzieś, no i żeby nie trzeba chodzić po krzakach.
Zobaczcie, Narwiański Park Narodowy, obszar Natura dwa tysiące, Narwiańskie Bagna. Czy na bagnach spotkamy Shreka? Zanim pokażemy Wam, co tutaj można robić, bo tutaj przepływa się takimi specjalnymi kładkami, to należy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, trzeba kupić bilet wstępu i tutaj mamy bilet normalny i bilet ulgowy. Możecie to zrobić za pośrednictwem aplikacji, czy nawet tutaj skanując sobie ten Q R kod. Akurat Wojtek teraz nam kupuje bilety.
Znalazłem złotówkę.
Plus Wojtek znalazł złotówkę. No i kolejna sprawa, nie można tutaj latać bezzałogowymi statkami powietrznymi. No ale niestety widzieliśmy, że ludzie nie respektują tego w ogóle. Tam po drugiej stronie są ludzie. No i latają tymi dronami, no niestety, tak to jest. Zobaczcie, jest napisane, że można się poruszać tutaj od świtu do zmierzchu, czyli godzinę przed wschodem i godzinę po zachodzie słońca. Bo rowerami nie można jeździć nie, na, na tych kładkach i są to pomosty samoobsługowe. Nie mam pojęcia, jak my tutaj sobie damy radę, słuchajcie.
<laughs>
Jest napisane też, że ze względu na niski poziom wody trzeba korzystać z nich bardzo ostrożnie. Do czterech osób najlepiej i równomiernie trzeba się rozmieścić na tych kładkach. Jeżeli wszystkie osoby zgromadzą się w jednym punkcie, to jest niestety ryzyko, że utkniemy na mieliźnie, a tego byśmy nie chcieli chyba. Jak my to zrobimy?
Co mamy? No trzeba stanąć na, na ten, na bramce.
Słuchaj.
No i schodź.
I teraz Paula też tak samo.
No czekaj, a trzymaj kamerę. A co ja mam zrobić, bo ja nie wiem.
No stań na bramce.
No.
Daj torbę.
Stań po prostu na bramce.
Trzymaj.
Coś wam pomóc? To już się dzieje, już płyniemy. Tu jakiś łańcuch mi ucieka spod nóg. Fajnie. Zobaczcie, jaka atrakcja, kurde. A, dobra, czyli nie jest to aż takie super skomplikowane.
Jak po drabinie?
Zobaczcie, kolejna kładeczka i ciśniemy dalej. <laughs> Ale to jest największa atrakcja.
Przeciąganie tej kładki?
Tak.
No ty. Ahoj wszystkim! Ej, trochę jak escape room na świeżym powietrzu, nie? Z impetem jak wlecimy. Ej, a jak tu można utknąć na mieliźnie, jak piszą, nie?
No bo jak nie ma wody.
Aha.
Przełóż na drugą stronę łańcuch. O.
Zobaczcie, jakie fajne miejsce. Taki punkcik widokowy. Można się rozejrzeć, można popatrzeć, co tu ciekawego. Piękna przyroda, piękni my. Wszystko się zgadza.
Regulamin mówi pięć osób i bez roweru, osiem osób plus rowerek. Patrzcie, <laughs> co tam się dzieje. Tam jest taka, taka pompa, że zaraz my będziemy cali.
Zaraz nas zmoczy. Dobrze, że co jakiś czas są jakieś daszki i tak dalej, bo jak zaraz nas zmoczy, to... Coraz bliżej chyba jakaś burza albo deszcz. Ale nie poddajemy się. I do wioski trzeba będzie przepłynąć. Zobaczcie, tutaj już pogoda robi się taka, no, że może nas coś zaraz dorwać, ale oby nie, oby nie. Widoczki mamy piękne. Taka zieleń, tutaj dos- doszliśmy prawie do wioski. Co ty tam widzisz?
No i zobacz, co tam leży.
To krówka?
No.
O, a jak się nazywa ta wioska? Na W jakoś, nie? Ja zapomniałam. Jaka ładna krówka. Cześć, krówko. Nie wiem, czy mogę do niej podejść. Może kawałek do niej podejdę. A co tu jest? Łódka? Łódka. A tu zatopiona jedna.
Tam siedzą dwie żaby, widzisz je? Na, na tym czarnym? O, o.
O, jest!
I druga jest bliżej.
Hm.
O, pyk.
Kicka, ale jakie zieloniutkie piękne.
No. Idziemy zobaczyć, czy krówka nas o, o krzyczy.
Chodź. Zobaczmy.
Jakby to uciekamy? Cześć, krówciu.
Patrz, wędkę to znalazłem.
O kurczę. Jaka ty cudna. Dzień dobry. Cześć, Niusiu. Odpoczywasz się. Co słychać u ciebie? Wszystko dobrze?
Mi oczko.
Ale fajnie masz tutaj, że sobie tak wypoczywasz.
Wydaje mi się, że to jest byczek.
Może tak być. Fajnie masz, że tak tu wypoczywasz sobie.
Ładny.
Taki spokój.
Ja wam powiem prawdę. Jest piękny widok. Park, woda, wszystko. Idziemy dalej.
Wróciliśmy na obiadek do baru pod żubrem i mamy flaczki, flaczki,
Flaczki.
Zupa z kaczką.
zupa z kaczki, flaczki i, i chlebuś.
Jaki rym, flaczki, zupa z kaczki i na śledzę ginger.
Pan przyniósł chlebuś swojski, który sami wypiekli na prawdziwym życie.
No, pięknie pachnie. O ja, ty.
A jak zobaczycie drugie danie, to padniecie. No i tutaj wjechał policzek, ale wieprzowy. Wzięliśmy dwie porcje jakby na pół, żeby każdy po półeczce zjadł do tej zupki. No i zobaczymy, jak to smakuje.
Wróciliśmy sobie teraz jeszcze na staróweczkę, tak już pod wieczór. Może jakieś lody zjeść, może coś. Taki, wiecie, ostatni spokojny dzień, także wracamy jeszcze w te same miejsca. Pierwszy dzień, jak tutaj byliśmy, to tak nie za bardzo nagrywaliśmy. Dlatego teraz jeszcze ostatnim rzutem na taśmę tak naprawdę oglądamy, patrzymy, kilka przebitek wam wrzucimy. No i tak, tak to wygląda.
Pomału trzeba szykować się do powrotu, ale już wiemy, już wiemy, że naprawdę to Podlasie nas zachwyciło do tego stopnia, że już myślimy, kiedy tu wrócić.
Niechętnie, nie? No.
I naprawdę rzadko się zdarza tak, żebyśmy mieli takie regiony w Polsce, które nas aż tak urzekną, że po prostu człowiek myśli jeszcze zanim wyjedzie, kiedy wróci.
Tak. Ale no... W ogóle jakoś tak niechętnie, nie?
No.
Będziemy wracać, bo naprawdę jest fajnie. No ale cóż, będzie pretekst, żeby wrócić.
Wszyscy, żeby wrócić.
Takie dwa sobie lody wzięliśmy. Tutaj Wojtek ma orzech laskowy, ja mam miętę z czekoladą i sernik z malinami. I słuchajcie, to jest w takim miejscu, więc w razie W pokazujemy. Ale zaraz będziemy próbować i się okaże, czy jest dobre.
Za, za, po, za dwie porcje lodów jest szesnaście sześćdziesiąt dwa, taka nietypowa cena.
<laughs> No, subcio. Smakowało.
Pyszne. Były bardzo pyszne lody, zjedzone.
Zjedzone, zapomnieliśmy powiedzieć w trakcie.
Wciągnęło nas tak bardzo, że zapomnieliśmy nagrać.
<laughs> Ale było przepyszne.
No niestety, tak bywa.
Niam, niam.
Tak, idziemy dalej, jeszcze rundka spacerowa. No i trzeba będzie pomału kończyć ten wyjazd, niestety. Chętnie wrócimy, to jest pewne.
Ale jeszcze jutro coś dogramy wam, żeby nie było, że dzisiaj zakończymy, nie?
Tak, tak. Jutro jeszcze cała trasa będzie przed nami, także
A, może coś się ciekawego wydarzy po drodze. Tymczasem wróćmy jeszcze do paru przebitek.
kto wie.
Siemaneczko.
Yo, yo.
Ostatni dzień naszego pobytu na Podlasiu. Już wystartowaliśmy, tak naprawdę trzy godziny ponad już jest za nami drogi. Rano się szybko zebraliśmy, oddaliśmy mieszkanie i wystartowaliśmy. Przyjechaliśmy sobie na obiadek, ale zaraz wam pokażemy, w jakie miejsce po drodze wyczailiśmy.
Tak, zaraz może od frontu wam pokażemy, jak to wygląda.
No.
Przypadkowo znaleźliśmy restaurację, która się nazywa Galeon i wyobraźcie sobie, że ona jest w ogóle centralnie przy jakimś zbiorniku wodnym, więc spodziewamy się jakiejś dobrej rybki tutaj.
Zobaczcie, naprawdę to jest statek. Tu jest w ogóle, patrzcie, zbiornik wodny, tu się ludzie plażują, kąpią, jakieś zjeżdżanie, super.
No.
A że mieliśmy niedaleko, bo tylko zjechaliśmy z głównej drogi tam parę kilometrów, to stwierdziliśmy, że dlaczego by nie. Podobno mają dorsza i sandacza, ale zobaczymy na miejscu. Ahoj, kamraci! <laughs> Wyszliśmy na pokład i zobaczcie, tutaj na dziobie są stoliki, tutaj sieci jakieś, no kurczę, normalnie statek. Ale baja. Tu są stoliki, tam jeszcze na górę można wyjść, jeszcze na górę można. No, tu najwyższy poziom, tak się prezentuje i zobaczcie, tu maszty, tam bocianie gniazdo. O, patrz, jak tato tutaj kapitani na tym statku. Właśnie otrzymaliśmy zamówienie, zobaczcie, każdy ma po sto pięćdziesiąt gramów frytek, po suróweczce. Tutaj my mamy z Paulą po dorszyku, rodzice mają sandacza i to takie kawałki ze trzysta, ponad trzysta gramów i za wszystko zapłaciliśmy w granicach pięćdziesiąt złotych od osoby, bo tu było, no, w granicach pięciu dych od osoby.
No cena rewelacja, nie?
Smacznego!
Dziękujemy.
Smacznego.
Pojedzone.
Jezu, jaka dobra ryba, naprawdę.
Przepyszna, my żeśmy nawet nie dali rady, bo widzieliście, tam jeszcze frytki weszły i coś tam, my żeśmy nawet frytek nie zdążyli, znaczy nie zdążyli, nie daliśmy rady zjeść, bo po prostu byliśmy tak już pełni, ale bardzo nam smakowało, także polecamy wam, jeżeli będziecie się wybierać gdzieś tutaj w stronę Warszawy czy Białegostoku, no to zatrzymajcie się, bo naprawdę dobrą rybę tu można zjeść.
Nie daliśmy rady. Piękne miejsce i właśnie, i z tego miejsca chcieliśmy pozdrowić panią Marzenkę i podziękować jeszcze raz za, za pobyt w kwaterze i na pewno wrócimy.
Bardzo pani Marzenko dziękujemy, na sto procent wrócimy, bardzo nam się podobało, jesteśmy zauroczeni, zachwyceni mieszkaniem, Białymstokiem i w ogóle Podlasiem jesteśmy zachwyceni.
Tymczasem wsiadamy w auto, mamy jeszcze jakieś cztery godziny chyba jazdy.
Oj, zanim my dojedziemy, to pewnie już będzie wieczór, także pakujemy się i w drogę.
Wieczór.
Jesteśmy już w domu, jak możecie zaobserwować. Jesteśmy w innym miejscu.
Więc to oznacza, że ktoś do nas pisze, ale to oznacza, że zakończyliśmy podróż po Podlasiu.
Szkoda, bo czas spędzony na Podlasiu naprawdę był wspaniały, w ogóle pełen nowych doznań, nowych walorów smakowych. Był to czas, który naprawdę na długo zapadnie w naszej pamięci i chętnie wrócimy. Już myślimy, kiedy by wrócić na Podlasie.
Przyjemnie nam płynął czas. W ogóle z takich szybkich naszych spostrzeżeń. Po pierwsze, Podlasie to chyba taki najładniejszy region, jaki do tej pory widzieliśmy w Polsce. Bardzo dobrze się tam czuliśmy.
Na pewno najbardziej dziki, pod względem takim, że jeszcze niezabudowany, niezniszczony, taki po prostu swojski.
No widzieliście, nawet jak jechaliśmy tym samochodem, no to tam nie było nawet dróg jako tako porobionych, bo gdzieś dojeżdżaliśmy sobie drogami polnymi.
Jest to dość daleko od nas, bo bilans kilometrowy, jak sprawdzałem licznik po tym, jak zakończyliśmy tripa, wyszedł dwa tysiące sto pięćdziesiąt kilometrów. Także na tydzień
No w jedną stronę mamy sześćset pięćdziesiąt jakoś, plus no w drugą wiadomo powrót, plus to co tam pojeździliśmy, to fuh, najeździliśmy się trochę rzeczywiście. No i jeszcze kolejna sprawa to jedzenie. Jest naprawdę przepyszne, nie trzeba jego doprawiać, bo tam dobrze wiedzą, jak się jedzenie przyrządza.
zdecydowanie tak, totalnie nic nie doprawialiśmy, więc kuchnia podlaska wymiata.
Mmm, pycha. Ech. Mega. Ale żeby już nie przedłużać, mamy nadzieję, że seria z Podlasia Wam się podobała. Dajcie znać, czy widzicie nas tam jeszcze, czy chcielibyście, żebyśmy tam wrócili, czy może macie ochotę na jakąś, jakąś w ogóle inną część Polski, to też chętnie się tam wybierzemy. Jeszcze tak od siebie tylko dodam, że powoli pracujemy nad pewną rzeczą. W tym momencie, jeżeli dotrwaliście, no to już wiecie, że pracujemy nad jakąś rzeczą. Jeszcze nie mowa o podróży gdzieś tam za granicę na ileś miesięcy, bo na razie to spada na dalszy plan, ale nad czymś myślimy bardzo poważnie.
Warto zasubskrybować, więc zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, zaznaczcie dzwoneczek i wtedy na pewno nie przegapicie tego, o czym myślimy i nad czym kombinujemy.
Okej. Tymczasem kończymy już ten odcinek i żeby tradycji stało się zadość, hasło odcinka.
Napiszcie w komentarzu pod odcinkiem, ile kilometrów zrobiliśmy podczas tej wyprawy.
I się okaże, czy dobrze słuchaliście. <laughs>
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!